Na film Konopskiego czekało pół Polski. YouTuber przedstawił w nim stare jak i nowe dowody dotyczące skandalicznych zachowań twórców polskiego internetu. Film Wardęgi jak i Konopskiego mają łącznie ponad półtora godziny. Oczekiwania co do filmu tego drugiego były przeogromne. Ile Konopski i Wardęga zarobili na swoich materiałach, jakie są konsekwencje tego chaosu oraz co będzie dalej ze znanymi nam twórcami. Zapraszam. Kolejne reakcje, streszczenia i ponowne opowiadanie o tej całej aferze nie ma sensu. Część internautów jest już po prostu znudzona całym tym syfem. O tym wszystkim można debatować długimi godzinami, a dla niewtajemniczonych, jeżeli w ogóle tacy są, oraz dla tych, którzy są znudzeni tym wszystkim, streśćmy całą tą aferę w jednym zdaniu. Chodzi o wykorzystywanie swojej popularności wobec nieletnich dziewczyn poniżej piętnastego roku życia w bardzo obrzydliwy sposób. Jest to o tyle afera na skalę całego kraju, bo nią zainteresował się nawet premier Mateusz Morawiecki oraz lider opozycji Donald Tusk. Ziobro też zabrał głos. Także jest naprawdę grubo i konsekwencje tych wydarzeń będą przeogromne. Wielu ze znanych youtuberów poza stratami wizerunkowymi, utratami współprac oraz dramatycznym hejtem i spadkiem popularności będzie się również mierzyło w sądach z wymiarem sprawiedliwości, a kary mogą być niesamowicie dotkliwe. Pamiętacie zapewne kamerzystę, który przesiedział kilka czy kilkanaście miesięcy w areszcie podczas oczekiwania na start procesu. Zapewne kilku youtuberów zniknie z internetu po całej tej aferze, tak jak to zrobił Stuu, ale jeszcze przed aferą. Materiał Konopskiego przekroczył milion odtworzeń w, uwaga, dziesięć minut. Milion odtworzeń na tak długim materiale może oznaczać ponad dziesięć, a nawet ponad piętnaście tysięcy złotych czystego zysku. Kilkanaście godzin po publikacji materiału obejrzało go osiem milionów ludzi, a licznik wciąż nalicza. To oznaczać może fakt zarobienia przez Konopa ponad sto tysięcy złotych w dwadzieścia cztery godziny, a z godziny na godzinę licznik nalicza kolejne wyświetlenia. Niewykluczone, że do końca miesiąca teoretyczny zarobek na materiale może oscylować w granicach stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy złotych, a nawet więcej. Wynik niesamowicie dobry na jednogodzinnym filmie opublikowanym na YouTubie. W przypadku Wardęgi zarobki mogą, aczkolwiek nie muszą, być na podobnym poziomie, nawet mimo tego, że materiał był dwa razy krótszy. Algorytm YouTube'a bywa szalony, tym bardziej w przypadku, gdy mówimy o filmie tak kontrowersyjnym, ocierającym się wiele razy o granice akceptowalności przez serwis w kontekście zarabiania. W materiałach poruszane są takie tematy, że chłopaki sami zastanawiali się pewnie, czy w ogóle będzie możliwość zarabiania na tych materiałach. A warto zaznaczyć, że YouTube w kontekście takiej tematyki filmów bywa bardzo restrykcyjny. Jednak Wardęga to stary wyjadacz. Doskonale wie on, jak stąpać po cienkim lodzie, żeby się nie zapaść. Nie bez powodu wyciszane były pewne momenty filmów, było w nich szereg wyjaśnień u dołu ekranu czy cenzurowanie niektórych kwestii.
Ogrom pracy włożony w materiał i w research pewnie im wynagrodzi po części właśnie ten hajs. Ale hajs to jedno, a druga sprawa to odpowiedzialność, którą teraz będą musieli unieść Konop i Druid. Nie da się tego wycenić. Chłopaki rozpętali wojnę z topką polskiego YouTube'a. Rozpętali batalię z bardzo wpływowymi ludźmi, milionerami, jak i ludźmi, którzy będą zdolni do wielu nie zawsze legalnych czynów. Według mnie muszą mieć się na baczności. Nie wszyscy mieliby po prostu na tyle odwagi czy na tyle psychy, aby unieść ciężar przyszłych wydarzeń. To, że grunt pod nogami walić się zaczął wielu twórcom, niesie za sobą odpowiedzialność również twórców materiałów. Nie oszukujmy się, widzieliście reakcję Wardęgi na live'ie, który dostał tajemniczą wiadomość, po czym zakończył live'a, na którym było blisko coś około trzystu tysięcy osób. Zatem nie zazdroszczę chłopakom, najprawdopodobniej ostatnią rzeczą, o której będą teraz myśleć, to zarobiony hajs na aferze. Czeka ich zbyt wiele wizyt w sądach, czeka ich mierzenie się z informacjami o tym, że ktoś próbował się huśnąć, czeka ich hejt, znienawidzenie oraz wiele strachu, z którymi będą musieli sobie poradzić. Oczywiście jest też wiele pozytywnych aspektów i jest też poparcie społeczności, to się bardzo na pewno liczy. Mnie osobiście ciekawi nie tyle co finał tej sprawy, aczkolwiek również, ale finał można przewidzieć, zapewne ukarają kilku youtuberów dla przykładów, a innych sprawy będą się ciągnąć latami. Mnie ciekawi również jednak to, jak zmieni się życie autorów tych reportaży, bo nie wydaje mi się, żeby najbliższy rok był pełen chilloutu i relaksu z ich strony, a wręcz przeciwnie. Do tego Konop podał adres mailowy do wysyłania nowych dowodów, to oznacza, że zapewne już dostał setki, jak nie tysiące maili, które trzeba będzie sprawdzić, zweryfikować i prawdopodobnie niedługo pojawią się nowe materiały. Logicznym by było, aby kolejny materiał pojawił się za około dwa do czterech tygodni. To czas, w którym ludzie chwilę odsapną, ale też nie będzie to na tyle długi czas, żeby zapomnieć po prostu o tej aferze. Jednak z drugiej strony, na przykład Wardęga potrafi być bardzo cierpliwy, a w przypadku takich zasięgów jak mają chłopaki, to nie będzie to ważne, czy temat ucichnie, czy nie, bo równie łatwo będą w stanie go wskrzesić z martwych, gdy zajdzie według nich taka potrzeba. Zapewne niektórzy się z tym zgodzą, że niektóre afery są nad wyrost, a w kontekście innych dobrze, że dowody ujrzały światło dzienne. Jakie są konsekwencje? Na razie jest ich kilkanaście, a wśród nich chociażby wypowiedzenie umów freakfightowych, wypowiedzenie umów marketingowych, spadek reputacji, spadek oglądalności, zainteresowanie się niektórymi twórcami przez grupy hakerów o kryptonimie Anonymous, pierwsze pozwy, oświadczenia. Jest tego sporo. W zaledwie trzy dni na temat akcji pojawiło się siedemdziesiąt sześć tysięcy publikacji, z czego ponad dwa tysiące było to w mediach tradycyjnych i prawie siedemdziesiąt cztery tysiące w mediach społecznościowych. Na temat stuu w internecie pojawiło się ponad siedemdziesiąt tysięcy wzmianek, na temat Dubiela czterdzieści tysięcy, na temat Boxdela siedemdziesiąt tysięcy. Te liczby są przeogromne i nie dziwi więc fakt opublikowania przez Friza materiału, w którym ten nawołuje niejako o rozsądek. Ludzie zdają się żyć tą dramą i to jest również nie do końca dobre.
Jedni liczyli po filmie Konopa na więcej mięsa, inni doceniają wkład za włożoną pracę obu twórców, jednak zaangażowanie społeczności jest przeogromne. Prawie sto tysięcy komentarzy u Konopa pod filmem, pięćdziesiąt tysięcy u Wardęgi, do tego trzysta sześćdziesiąt tysięcy nowych subskrybentów u Wardęgi oraz prawie milion nowych subskrybentów w kilka dni u Konopa. Te liczby są zatrważające. Siła polskiego internetu w ostatnich miesiącach pokazała, że już nie tylko twórcy mają wpływ na swoich widzów, fanów czy też znajomych, polski internet, fani, widzowie mają również niesamowity wpływ na wymiar sprawiedliwości. Wypadek Peretti, trąbiła o tym cała Polska. Wypadek B M W na A jeden, internauci wręcz zmusili organy ścigania do działania. I teraz Pandora Gate. Nie należy lekceważyć siły internetu.